But what is grief, if not love persevering?
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze top 10 momentów MCU 2021 roku.
Get out of my way, boy. Now.
Przyjrzymy się najbardziej triumfalnym, znaczącym i niezapomnianym scenom Marvela w minionym roku. Jeśli nie obejrzeliście wszystkich filmów i seriali MCU, uważajcie na spoilery. Jaka jest wasza ulubiona scena? Dajcie znać w komentarzach. Numer 10. To wszystko Agata. WandaVision.
Why it's all falling apart and why I can't fix it.
Do you think maybe this is what you deserve?
Tajemnica, kto jest tym złym w WandaVision, była powodem wielu teorii. Spodziewaliśmy się, że to Dottie albo Mephisto są antagonistami, ale największym zagrożeniem była wścibska sąsiadka Agatha Harkness. Tę rewelację postanowiła obwieścić przez piosenkę.
Messing up everything.
Agatha All Along to zabawna i chwytliwa melodia i wyjaśnia kilka tajemnic serialu. Stała się tak popularna, że dotarła na szczyt listy soundtracków iTunes. Agata jest podstępna, ale nie można zaprzeczyć, że umie tworzyć niezapomniane piosenki. Numer 9. Dwóch Hawkeye'ów przeciwko mafii w dresach. Hawkeye.
No way. Is it time?
It's time. All right, Kate. Let's give him hell.
To, jak Kate użyła jednej ze sztuczek Clinta, by zdjąć Kingpina po jego powrocie, było świetne. Ale tu jest jeszcze lepsza scena akcji. Para łuczników zostaje otoczona przez bandytów i robią to, co potrafią najlepiej. Różnymi strzałami ratują sytuację, a z drugą falą wrogów walczą w idealnym synchronie. Używają też strzały Pyma, by zmniejszyć samochód w zabawnie nieoczekiwanej scenie.
What happens to them now?
I don't know. I'll have to ask Scott about that one.
Duet nie miał supermocy i nie zawsze był zgodny, ale przyparci do ściany Kate i Clint byli nie do powstrzymania.
Well, there's that. Let's go.
Numer 8. Uwolnienie czarnych wdów. Czarna wdowa.
To him, we are just things. Weapons with no face that he can just throw away. Because there is always more.
Wcześniej każda kobieta z programu Czarna Wdowa wykonywała rozkazy bez pytań. Ale po uwolnieniu Jeleny od prania mózgu, ona i Natasza chcą to zakończyć. Zemstę Avengerki na człowieku stojącym za programem ogląda się świetnie.
Don't take it personal, but Thank you for your cooperation.
Najbardziej satysfakcjonującym momentem było użycie przez Jelenę specjalnego związku, by uwolnić wszystkie wdowy. Czy nadal walczą w podziemnych starciach, czy pomagają potrzebującym? Dzięki Nataszy i Jelenie każda wdowa może dokonywać własnych wyborów.
You get as far away from here as possible. You get to make your own choices now.
Numer 7. Bitwa wariantów. Loki.
Which one of us are you? This is a nightmare.
Loki zostaje wysłany do pustki i spotyka wiele swoich alternatywnych wcieleń. Nic dziwnego, że wszyscy ci bogowie psot nie mogą się dogadać. Napięcie rośnie we wszystkich wariantach, aż aligator Loki uznaje, że ma dość.
Why the hell is there an alligator in here?
He's a Loki!
Jego ugryzienie rozpoczyna walkę licznych psotnych Asgardczyków o dominację, a każdy wariant wykorzystuje swoje moce, by pokonać pozostałych. Loki, totalnie unikający konfliktu, wypadł naprawdę zabawnie. To w sumie dobrze, że warianty nie chciały przegadać swoich problemów i mogliśmy zobaczyć to wspaniałe starcie.
An alligator. It's best not to question it.
You throw a rock out here, you hit a Loki.
Numer 6. Przegrana Strange'a Suprema. What if?
I spent centuries, sacrificed everything for Christine. And now can you save her?
What If to rzeczywistość, w której Doktor Strange podróżuje w przeszłość niezliczoną ilość razy, by ocalić ukochaną, Christine. Po wielu niepowodzeniach, mrocznymi metodami chce zdobyć większą moc. Strange Supreme odnosi sukces i łamie prawa czasu, ale przez to cała jego rzeczywistość i Christine rozpadają się.
I'm sorry.
Steven? What did you do?
Strata Suprema to ciężka i niezapomniana przestroga, która wciąż nas prześladuje. Przynajmniej Strange mógł odpocząć od zniszczonego świata i dołączył do strażników multiversum w kulminacyjnej walce w innej scenie What If.
Didn't the Watcher warn you? Every universe is different, each one just a fraction unique. Thus, the Infinity Stones are unique.
Numer 5. Bójka Shang-Chi w autobusie. Shang-Chi i legenda 10 pierścieni.
You have the wrong guy. Does he look like he can fight? Come on, bro.
Wszystkie sceny walki w pierwszym filmie Shang-Chi są świetne, a najlepsza jest bójka w autobusie. Bandyci 10 pierścieni chcą zdobyć wisiorek bohatera, więc ten nie ma wyboru. Walka jest pełna płynnej choreografii, przez co każde uderzenie wygląda prawdziwie. Jest również kilka komediowych momentów, które dają ubaw między ciosami.
Bus driver's down. I'm not gonna handle This. Every time I've tried to drive a bus, I get yelled at.
Autobus jedzie przez miasto, więc bohater musi zmieniać taktykę przy każdej przeszkodzie. Zapierająca dech w piersiach walka pokazuje możliwości Shang-Chi i nie mamy wątpliwości, że po tym może zmierzyć się z gigantycznym demonem. Numer 4. Sam Wilson zostaje kapitanem Ameryką, Falcon i Zimowy Żołnierz.
The legacy of that shield is complicated, to say the least.
Przez cały serial Sam wątpi, czy może i czy powinien dźwigać ciężar tarczy z wibranium. Jego decyzja jest jeszcze trudniejsza, kiedy dowiaduje się, że czarny człowiek imieniem Isaiah został uwięziony po wdzianiu kostiumu kapitana.
She died while I was in jail. They never let a single one of her letters get to me.
Tarcza ma trudną historię, ale Sam był gotów ją podnieść, by ratować życia. Scena, w której stawia czoła złoczyńcom w swoim nowym stroju, jest mocna.
All quiet. I'm sorry, wait, who are you?
I'm Captain America.
Strój wygląda znakomicie, ale to też moment, w którym Sam pokazuje, jaki jest silny. Dumnie niesie brzemię przeszłości, szybując w przyszłość, jako drugi czarny kapitan Ameryka.
That's the Black Falcon there. I tell you.
Nah, that's Captain America.
Numer 3. Multiversum Marvela. Loki.
But now I have no idea how the rest of this is going to go. I've been candid.
W finale pierwszego sezonu charyzmatyczny ten, który pozostał, daje Lokiemu i Sylwii wybór. Mogą utrzymać jedną oś czasu, albo go zabić i pozwolić na powstanie multiversum. Niestety, Loki i Sylwii nie zgadzają się co do rozwoju wypadków.
But what if by taking him out, we risk unleashing something even worse? All I'm suggesting is we just take a minute to think about it.
Po napiętej walce ten, który pozostał, zostaje zabity. Jego śmierć prowadzi do powstania niezliczonych rzeczywistości. Animowana seria What If pokazała nam przykłady tego, jak mogą wyglądać postacie z innych osi czasu Marvela. Decyzja Sylwii może być powodem, dla którego w przyszłych filmach Marvela zobaczymy Kapitan Carter i inne zremiksowane postacie.
Trust me, that world, that time, needs Captain Carter.
Numer 2. Wanda zostaje Scarlet Witch. WandaVision. Wanda korzystała ze swojej magii, nie do końca rozumiejąc, do czego jest zdolna. W serialu Disney Plus dowiaduje się z pierwszej ręki, jak przerażające mogą być jej umiejętności. Agata wielokrotnie ostrzega nas, że Wanda ma stać się groźną istotą, znaną jako Scarlet Witch.
Your power exceeds that of the Sorcerer Supreme.
It's your destiny to destroy the world.
I'm not what you say I am.
Popchnięta do granic wytrzymałości Avengerka przejmuje pełną kontrolę nad swoimi zdolnościami. Ma plan, by pokonać Agatę, a potem staje się Scarlet Witch.
Thanks for the lesson. But I don't need you to tell me who I am.
Musi się jeszcze wiele nauczyć, ale Wanda przyjmuje swoją tożsamość i decyduje się na własną drogę.
You have no idea what you've unleashed. You're gonna need me.
If I do, I know where to find you.
Wait.
Zanim ujawnimy nasz dzisiejszy numer 1, pora na kilka wyróżnień. Powrót Trevora Slattery'ego, Shang-Chi i Legenda 10 Pierścieni. Nie spodziewaliśmy się, że wróci jako źródło tylu żartów.
What year is it?
Who are you?
Trevor Slattery, the actor.
Thena pokonuje Devianta Crow, Eternals. Wojowniczka przezwyciężyła swoje problemy i zakończyła to zagrożenie.
We have loved these people since the day we arrived. When you love something, you protect it.
Chadwick Boseman jako Star-Lord, What If? Ostatnia rola w Marvelu tego aktora.
I am just an ordinary junker, but there is one name you may know me by.
Oh, my Star-Lord!
Quicksilver w Westview. Tak jakby. WandaVision. Opadły nam szczęki, że mutanci Foxa są w MCU.
Long lost bro get to squeeze his stinking sister to death or what?
She recast Pietro?
Isaiah Bradley ma posąg. Falcon i zimowy żołnierz. Miło zobaczyć, że żołnierz dostał uznanie, na które zasłużył.
Now they'll never forget what you did for this country. Never.
Lajkujcie i komentujcie nasze filmy, dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. Peter z MCU dowodzi Spider-Teamem. Spider-Man bez drogi do domu.
We started getting some visitors. From every universe.
Peterowie Toma Hollanda i Andrew Garfielda mówiący o organicznych sieciach Petera Tobey'a Maguire'a to chyba najlepsza scena roku, ale najbardziej spektakularna to ta, kiedy mówią, że Garfield nie miał wrogów z kosmosu. Trio pająków mierzy się z super złoczyńcami i popełnia błędy. Dopiero po chwili przerwy Peter Hollanda wspomina o pracy zespołowej z Avengers.
Kid, you're an Avenger now.
Inni Spider-Mani nie słyszeli o tej drużynie, ale współpracują. Przejęcie przez Hollanda dowodzenia dawało nam pewną satysfakcję. Scena udowadnia, że dojrzał i to może być sygnał, że kiedyś poprowadzi większe drużyny czy sojusz multiversum.
Come on, we got a situation. See him down there, he's in trouble. What's your plan? Go.
Okay. Did you ever see this really old movie, Aliens?
Podobał się Wam odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.